Leszek Cichoński wraz z nami.
Witam serdecznie, dzień dobry wszystkim trójkowiczom. Micka Jaggera nie będzie, ale będzie jego brat. Będzie jego brat.
Ale powiedzmy jeszcze o okolicznościach, jaki odbędzie się, bo ja tego nie powiedziałem. Zbliża się 1 maja, czyli zbliża się kolejny gitarowy rekord we Wrocławiu na rynku. Rekord pobity już wielokrotnie, w tym roku kolejna próba.
Tak, 22 raz zagramy na rynku we Wrocławiu. Tysiące gitarzystów pojawi się w naszym mieście i ten widok gitar wzniesionych do góry myślę, że dotrze do wszystkich na świecie. Od wielu lat bijemy, od 22 lat w zasadzie bijemy światowy rekord, gitarowy rekord świata. I w tym roku atrakcji co niemiara. Warto być we Wrocławiu jak najwcześniej, bo ruszamy z koncertami o godzinie 11. Rejestracja zaczyna się o godzinie 10. O 12 pierwsza próba grania Hey Joe, w której weźmie udział też Jan Borysewicz i później show Janka Borysewicza i Darka Kozakiewicza z moim zespołem poświęcony Jimiemu Hendrixowi. Także to jest o 12 jest to mega ważny moment, warto być już wtedy we Wrocławiu, bo dołączy właśnie Darek Kozakiewicz, Wojtek Pilichowski, Purple Haze zaśpiewa Chris Jagger, brat Micka Jaggera.
No właśnie, chciałem to wyciągnąć od ciebie, bo wspomnieliśmy o Jaggerze, a nie powiedzieliśmy dokładnie, który Jagger.
Tak, to znaczy jest podział ról bardzo istotny, że Purple Haze zaśpiewa Chris Jagger, natomiast Satisfaction zaśpiewa z nami John Jagger, bratanek Micka Jaggera. Myślę, że to będzie świetne wydarzenie, zwłaszcza że to nie są jedyne gwiazdy, jakie wystąpią na gitarowym rekordzie. Zagramy również z Philem Batesem przebój Electric Light Orchestra Rock and Roll is King. Zagramy z Janem Borysewiczem Zawsze tam, gdzie ty i to zagramy razem. Lekcje już są dostępne w internecie, informacje są na stronie heyjoe.pl. Jak zagrać Hey Joe można się nauczyć na mojej stronie internetowej, tam jest dział rozgrzewka i są wszystkie wersje możliwe Hey Joe, najprostsza również dla tych, którzy prawie wcale nie potrafią grać, też mogą się nauczyć grać. W dodatku no, warto przyjechać z gitarą do Wrocławia, ale można przyjechać nawet bez gitary, bo będzie można wypożyczyć instrument na miejscu. Nawet będzie się można nauczyć grać Hey Joe.
Swoją drogą jest znany jesteś z tego, że prowadzisz naukę internetową gry na gitarze od lat, chyba od początku, kiedy internet prawie istnieje na świecie.
To znaczy w internecie muszę ci powiedzieć, że może mniej, natomiast gitarowa edukacja tak naprawdę taka na poważnie zaczęła się od mojej szkoły Blues or Guitar Workshop wydanej w 1991 roku.
<laughs>
Była to pierwsza szkoła z kasetami audio, z kasetami magnetofonowymi i no, tysiące gitarzystów, nawet dziesiątki tysięcy gitarzystów w Polsce właśnie na tej szkole się wychowało. Tak więc zwłaszcza ich zapraszam na rynek do Wrocławia. To jest taka mekka, mekka gitarzystów. Warto być tego dnia właśnie razem. Z dodatkowych atrakcji wykonamy jeszcze utwór, bardzo ciekawy utwór Szaty QS Mogę.
Myślę, że to będzie jeden z piękniejszych momentów gitarowego rekordu. Roman Pazur-Wojciechowski zaśpiewa Man's Man's World. Właśnie chcę wybrać kilka utworów, które będą naprawdę przejmujące, które naprawdę pozwolą przeżywać muzykę i które niosą taką moc ze sobą, która no, da to, co najważniejsze jest w naszej imprezie, przeżywanie muzyki właśnie.
Powiedz mi jeszcze w takim razie, mi, państwu powiedz, jaki był rekord, jeśli chodzi o liczbę gitar, które pojawiły się?
Ostatni rekord zeszłoroczny to 8967 gitar. Także wystarczy jedna więcej, żeby pobić gitarowy rekord świata, a jesteśmy już blisko pobicia 8000. Tak, 8? Nie, 9000, tak?
I tak na szybko, gitara z NRD wraz z tobą.
Tak. Tak, mam za sobą gitarę Jolanę, którą kupiłem osobiście zresztą w NRD w 75 roku. Proszę Państwa, takie daty to po prostu jest Archiwum X. I na tej gitarze teraz krótki instruktaż. Wystarczy 5 prostych akordów, żeby zostać rekordzistą świata i zagrać Hey Joe. To jest C-dur, G-dur, D-dur, A-dur i E-dur. Także bardzo prosta sprawa. Zapraszam na stronę cichoński.pl, rozgrzewka. Tam można się nauczyć to grać, jeśli ktoś nie potrafi. No i warto przyjechać z gitarą oczywiście do Wrocławia.
1 maja.
1 maja jak co roku, bo 1 maja we Wrocławiu to nie jest święto pracy już od lat, tylko święto gitary.
W związku z tym, że zakwitły bzy i te gitary zakwitną we Wrocławiu w pełnej krasie już dokładnie za parę dni.
Tak, no to raptem mamy 2 tygodnie.
Paręnaście.
I ja zapomniałem powiedzieć, że zagramy też Czerwony jak cegła z Jose Torresem. I promujemy nowego singla nagranego na żywo, Czerwony jak cegła, nagrany na żywo rok temu na rekordzie z Sebastianem Riedlem. Zagramy go również w tegorocznym gitarowym rekordzie z Łukaszem Drapałą. Tak więc
To grajmy, grajmy, bo czasu mamy coraz mniej, nie, w całości musi nam się zmieścić.
czasu mamy coraz mniej. Grajmy w takim razie Czerwony jak cegła w wersji Latin Rumba, rockowa i zapraszamy na gitarowy rekord świata do Wrocławia 1 maja.
Leszek Cichoński, dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.